Witam was, jestem Invictus, a to jest odcinek z Timber and Stone. Tak jak mówiłem, powraca seria z Timber and Stone. Oczywiście nie zaczynamy od nowa, tylko kontynuujemy naszą przygodę z Timber and Stone'em. Zaraz, gdzie był mój budowniczy? Builder. Builder. Nie. Bo zgubiłem tu buildera, nie pamiętam, który to był mój builder. Ten piąty, to lipa. Gdzie jest mój builder? What the... No co jest? Ogarnij się myszką. Nie, ja pierdzielę. Może taki myk zrobimy. Builder? Builder. Dobra, ten idzie tu. Tylko, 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 shingles, shingles. Chciałem shinglesy. Który to jest carpenter? Ten nie. Ten był carpenter. Tak, resources, tools, może toolsach coś. Hammery nie. Ale ten odcinek będzie krótszy, bo nie mam zbytnio ochoty na razie na to. Na razie trochę zaspany jestem, <laughs> kurde, no to cały czas nie spałem. Żal w ogóle. Ale nieważne, shingles, tak, shingles. I tak BTW, gdzie jest builder? Equipment. Ladder. Dobra, już wejdzie. Na razie nie mam ochoty po prostu na Timber and Stone. To będzie taki troszeczkę krótszy odcinek. Takie pół godziny to będzie, więc w sumie nie wiem, czy nawet nie zacznę po prostu tworzyć półgodzinnych odcinków, bo myślę, że tak będzie najlepiej, bo takie dłuższe to pewnie nikt nie ogląda. Więc po prostu zacznę kręcić półgodzinne. Tak, w sumie... Co? Tak, w sumie to nic się nie zmieniło od poprzedniej rozgrywki na poprzednim kanale. Zaraz chyba będę kręcił w ogóle tego, no jak to się nazywa? Evil Islands. Nawet fajna gierka. Wciąga. Zaraz. 40 niech mi zrobi.
Albo 50. I zaraz shinglesy. 240, 50. Dobrze. O, i kolejny gość, łucznik znowu. Inżynier troszkę, troszkę kopacz, troszkę farmer. Charyzmatyczny. No dobra, no ale co ja z tym mogę zrobić tak naprawdę? Farmera kolejnego chyba z ciebie nie zrobię, no bo... Chociaż... Farmer, masz. Farmer, farmeruse. Dobra, ten buduje czy nie, bo... Aha, bo jeszcze deski się robią, dobra. Co ja jeszcze tu miałem do roboty? Design, aha, dig mine. To miałem do wykopania. Ciach. Tu mur oczywiście jeszcze jedna warstewka. Bo na razie mam dwuwarstwowy ten mur. Dobra. Zaraz, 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 tak? Dobrze. Teraz jeszcze tędy. Ciach. Kurde, dobra. Niech tak sobie będzie na razie. Kopacze kopią, czy... Zobaczmy. Carpenter, farmer. Farmer, kopacz. Ten kopacz sobie tu kopie. A ten śpi. No trochę zmęczony jest, no to. Ma prawo, w ogóle mamy 1190 dirtu. Rowstone'a mamy mało, 1000... Co ja mówię 1000? Mamy 366 stone'a. Tylko. Zbyt dużo cegieł nie wyjdzie z tego. W ogóle ja tak myślałem, że potem tutaj objąć wodę trochę. Że tutaj zrobić jakiś pomost, coś. Z miasta most gdzieś tu na koniec, żeby kolejny kraniec świata objąć ulicą. Tutaj zrobić taką platformę, murem ją otoczyć. Miasto takie wodne troszkę. Tak. Długo jeszcze, karpenterze, już robisz shinglasy. Dobrze. Czemu ty nie robisz? O! Teraz chyba zacznie robić, no właśnie. Ile w ogóle my mamy shinglesów? 9. No kurde, trochę mało tych shinglesów się robi. Ale dobra.
Zaraz. Dobra, jeszcze tu build, shingles, ciach. Tak, chciałem też powiedzieć coś o Evil Islands, tak, bo bardzo ciekawa gierka. Może nie jest to nie wiadomo jaka gra zaawansowana, bo to jest jednak trochę stara, ale co mi się spodobało? Spodobało mi się, że jak mamy schemat, to nie musimy, na przykład mamy schemat na zbroję z twardej skóry, to musimy użyć twardą skórę. Nie, tam nie ma czegoś takiego, tam mamy po prostu schemat na zbroję na przykład skórzaną i tam skór jest ileś rodzajów, jest cienka, jest gruba, jest wzmacniana, tak? I po prostu w zależności od tego, z jakiego rodzaju skóry wykonamy zbroję, to takiej będzie jakości. Czyli na przykład zbroja z najlepszego schematu i z najgorszych materiałów będzie się różnić od zbroi z najlepszego schematu i najlepszych materiałów. No to wiadomo. I to mi się podoba. Game saved. Kurde, internetu nie mam, lipa. Kurde, mam problem ostatnio z internetem właśnie. Nie wiem, jak ja powrzucam te wszystkie odcinki. Kurde. Naprawdę, ja te odcinki miałem wrzucać normalnie, miałem, kurde. Znowu chciałem zacząć wrzucać je tak jak kiedyś, że 2 odcinki dziennie. Ale mój internet niestety nie pozwala na to. Dobra, skończyła budować, to ja w takim razie zbuduję... No kurde, nie tak. Nie o to mi chodziło. Tak. Po prostu chciałem znowu zacząć kręcić 2 odcinki dziennie, żebyśmy mieli co oglądać. Ale no cóż, internet nie pozwala mi na to po prostu. Gdzie jest mój herder tak w ogóle? Tu jest mój herder. W ogóle kilof się złamał, jaki ból. Dobra. Kurde, czemu ten internet gówniany nie może działać? Co to ma być w ogóle?
Jeszcze z tego z 18 minut chyba ten odcinek pokręcimy. W ogóle mikrofon jest włączony? Tak. Jest podłączony dobrze do gniazda? Jest. Bo czas ostatnio mam takie faile, że mikrofon mam w ogóle, się przyzwyczaiłem do mojego zintegrowanego, bo teraz korzystam z zewnętrznego. I trochę nieprzyzwyczajony, bo wcześniej miałem zintegrowany i nie martwiłem się o mikrofon, czy muszę go podłączyć. Bo ja go odłączam po nakręceniu odcinka, bo mi nie jest potrzebny, mi przeszkadza po prostu na biurku. Także go po prostu odłączam. <laughs> A kiedy zaczynam nagrywać, to czasami zapomnę o tym, że muszę go włączyć. Dobra, w ogóle. Ile ja tu mam warstw? Build. Dwie, no to kurde, słabo. Ale ujdzie w sumie. Dobra. Mamy dwie strony trzy strony świata mamy połączone. Dobrze jest. Dwie bramy mamy, to jest źle w sumie. Żeby miasto było dobrze bronione, żeby był trudny dostęp do niego, to powinna być jedna brama. Jedna. Żeby była jedna brama, którą trzeba bronić, a nie 10. Dobra, chyba na dwa zrobię w ogóle tą fosę głęboką. Bo jak będzie na jeden, no to po prostu będzie słabo. Bo w wodzie na jeden można chyba się pluskać, z tego co wiem. Więc słabo będzie, jeśli będzie fosa na jeden, bo tak czy tak nic nie zrobi. A tak, jak będzie fosa, to nie będą mogli mi na przykład tu rozwalić kamienia, bo z tego co wiem, potwory nie tworzą klocków, więc sobie mostu nie zrobią. Bo normalnie, pamiętam jak grałem sam, to nagle, kurde, nie zrobiłem fosy, mogli sobie chodzić gdzie chcą, podeszli pod mur i pająk przebił się przez mury. I rozpierdzielił mi wszystko. Zresztą to była w sumie horda pająków. Także <laughs> słabo, a jak ma się fosę, chociaż na dwa głęboką, to wtedy można po prostu zalać tą fosę i będzie gites. Zaraz, tylko mały szkopuł, bo jak tu rozwalę... Aha, już w sumie nie ma szkopułu, tylko design, dig mine i co jeszcze? Aha, tu chciałem. I dig mine. Tak, to wykopać, żeby zmienić tutaj drogę na kamień czy coś. Zaraz, może shingles. Co byłoby odpowiednie na to? Shinglesy chyba.
Z shinglesów. Carpenter zlevelował. Mamy południe w ogóle. Zaraz, jeszcze bym chciał, <clears throat> żeby się tu przekopało. Co jeszcze? Jeszcze tu bym. Kurde. Nie lubię, jak tę grę klatkuje. Musiałbym nowy komp sobie załatwić, ale słabo. Kurde. Dobra, tym może podejdziemy tak, tu. No kliknij się. Dobrze. Może jeszcze sprawdzimy, co on w ogóle ma w ekwipunku. Ma 10 strzał, krótki łuk, longbow możemy mu dać w sumie. Hełm. My nie mamy serii żadnych hełmów. Cancel. Equip Optimal Armor. Dobra, ma najlepsze w sumie. Może być. Przepraszam was na chwilę. Dobra, już jestem, zrobiłem małe cięcie. W sumie nic się nie wydarzyło. Troszkę tam pokopali ci górnicy. I w sumie tyle, nic. Dosłownie nic, prawie że nie wykopali. Ten oczywiście będzie tutaj derpił. Ten tutaj kopie dirta, jeszcze trochę mu zostało tego dirta. A potem zostanie kamień i będzie zdobywać kamień. Już w ogóle mamy 407 kamienia. U, ile marchewek w ogóle. Zobaczymy, jak temu idzie spanie. Temu. Może ten. A może ten. To herdera chyba. Czy? A nie, ty masz Shepherd's Crook. Już myślałem. Dobra, nieważne, ty idź tu. Na marcheweczki. Ten oczywiście tu kopie. Nasz budowniczy. Zaraz. Design. Aha, tutaj się oczywiście nie zrobiło. A może jednak się zrobiło. Dobra. Dobra, ty tu kop. My tu sobie zrobimy shinglesy, naprawimy drogę. I będzie dobrze. Potem jeszcze tylko z drugiej strony to naprawić. Można było jakoś tą drogę jakoś otoczyć, czy coś. Nie wiem.
Dobra, na razie niech ci sobie tu kopią. Zobaczmy, który w ogóle ma lepszy level. Ten ma prawie 18. Ten ma 13, no to... Przecież ten tego dirta dość szybko kopie, nie? Tylko szkoda, że nie ma łopat, bo tak kilofem. W ogóle mamy 384 żarła. 387 teraz. Dobra, niech ten tu sobie kopie. Zaraz, który ty masz level? 17 nadal. W ogóle ja chyba już dodam sobie logi, bo jest late afternoon. Późny wieczór. Nie to. To. Add 2 logs, add 2 logs. Jeszcze tu. O, miner zelevelował. Mógłbym. Czekajcie, może. Mam animal fat. Sand. Nie mam, a szkoda. Bo byśmy mogli zrobić torch. Nie, tak, torch. A potem z torczy byśmy mogli zrobić wall sconce. A lamppost z czego się? Lamppost to jest takie, uliczny, dobra. W ogóle do tego potrzebny iron, lina, animal fat. Wall sconce. Wall sconce to jest takie coś, torch. Taki domowy bardziej. Dobra, niech będzie. Jeszcze tu wykopiemy. Dobra, niech tylko ten tu podejdzie. Pomóc temu ziomowi. I będzie dobrze. Czemu te mury są bramy są otwarte? Dobrze, teraz są zamknięte. Dobra, dobra. Niech tylko wykopią te kamienie tutaj. A ja zrobię build. Shingles. Z shinglesów chyba najlepiej będzie. Tak, dotąd. I to będzie nasza droga. Zaraz, gdzie jest nasz budowniczy tak w ogóle? Builder, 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 builder. O, builder idzie. Dobra.
Niech tylko się nie zakalapuje i nie zatenteguje tamtych. Dobra, na razie niech skończy, bo ci muszą skończyć kopać tu w tym miejscu. Dobra, niech może tam sobie podejdzie. Co jeszcze chciałem? A, z tej strony. Design. Remove this road. Remove this road. Dobra. Stretchers roads. Dobra, niech tak będzie na razie. A to każę skopać. Dobra. Tak nie zamurowała? Nie jeszcze. Ale tu prawie już zamurowała. Tego już chciała zamurować. Dobra. To niech sobie podejdzie tam na razie. Niech te sobie wykopią spokojnie. Ten jeszcze chyba ma jednego klocka będzie miał. Dobra. Dobra, też może sobie podejść, budować. Bo w sumie ten zaraz skończy. I zacznie kopać kolejny klocek. Dobra. Kończ. Dobrze. Akurat. Tu jeszcze będzie trzeba te wall sconce zrobić. Chyba. Stone hammer has broken. Dobra, super. Dobra, buduj. Teraz my tu zrobimy nie farm, tylko road. Zaraz, kurde. Ta droga mi się nie podoba. Roads. No kurde, czemu mam takie double kliki? No, teraz. To chyba na 3 zrobimy głębokie w ogóle. Dobra, czekajcie. Ci niech sobie tu kopią. W ogóle mamy 427 żarła teraz. Sporo.
Przepraszam was za to, na chwilę musiałem zrobić cięcie. Dobra. Co my tu robiliśmy? Zaraz. Dig mine. Aha. Tak, my tu kopaliśmy właśnie. Dobra. Co tu wyznaczymy? I tak myślę, że to na razie wystarczy jak na ten odcinek Timber and Stone, no nie wiem. Może jeszcze do tego, nie evening, tylko do midnighta zakończymy. O właśnie, mam taki pomysł, taką ideę, że będziemy robić te odcinki teraz tak długie na jeden dzień, że od północy do północy. Co wy na to? Myślę, że to całkiem dobry pomysł. Tu w ogóle mamy kopaczy, trzeba będzie zrobić dla tego domek, domek tego masona, domek carpentera i zrobić im w ogóle te. Ty, a tu mam pomysł, żeby zrobić szkło. Tylko szkło, szkło, szkło. Jest w ogóle coś takiego jak szkło? Nie. Może po prostu design, build. I tu to zadirtujemy, bo nie mam ochoty patrzeć na takie coś. Dobra. Builder, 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 builder. Builder. O, idzie chyba. Builder właśnie. Mamy 0 cegieł. Ten crafci, ale to się nie nadąża. Dobra, tu się zrobi. Czemu by nie? No. Czemu miałem mieć taką dziurę? I tak już nic z nią nie zrobię chyba. Jak będę chciał, to będę mógł zawsze tu wykopać. Dobra, wy tu róbcie. Może w ogóle dodam logi. Nie zaszkodzi, myślę. Dobra, wallstone. By się przydały w końcu te lampy, no ale nie mamy tego. Nie mamy tego, no. No jak to się nazywało? No kurde, no zapomniałem. Nieważne. W sumie. Czegoś tam nie mamy. Dobra, ten tu zamurowuje. I super. Mamy zboże w ogóle. Raw. Carrot seed, wheat seed, wheat, wheat, wheat seed. Mi chodzi o wheat, a nie wheat seed.
Wheat 6. Może Slater? Bo i tak to w sumie mi nic nie daje. Co mi to daje? Gówno. Tak naprawdę Animal Hair chyba mi to daje. Dobra, Slater. I czy ogarnie? Ogarnie. Ciach. I nie żyje. Dostałem co? Gillian Best Time. 4 foodu z porku, 1 animal hair. I 1 animal fat. Structures. Siegecraft Lightning. Lamppost. Mogłem zrobić lampposta. I na przykład tu. W centrum. Wtedy centrum byłoby oświetlone. Albo mógłbym zrobić dwie pochodnie. A nie zrobimy tak właśnie. Zrobimy tylko crafting, zrobimy linkę. Ale na pewno nie z animal hair. Chyba mi się wydaje, że z flax fiber. I teraz, który był Tailorem? Nie. Nie. Który był Tailorem? Ten ma drugi w ogóle tailoringu. Ten ma pierwszy. Ten ma trzeci. Stonemason, Archer, Farmer, Farmer, Fisherman, Tailor nie. Ten w ogóle ma trzeci. Ten też ma trzeci, ten ma pierwszy. Ten ma drugi. Pierwszy, trzeci. Drugi, pierwszy. Drugi, pierwszy, pierwszy. Żeby w ogóle nie od Tailora dobrego. Dobra, niech on skończy tutaj robić to. I Tailor, i twórz. No, dalej. Dirt. Structures, Lightning, Lamppost. Carpenter to stawia w ogóle. Jak ci idzie? Successfully crafts rope. Dobrze. Tak. I ciebie, Tailor. Ciebie na razie dam, że od fatigue. Profesja. Carpenter. Czy jesteś zmęczona? Niezbyt. No kurde no.
Exhausted, fatigued, exhausted może. Dobra, zaraz się to zmienię, żebyś z powrotem spała wtedy, kiedy w nocy, w sensie night. Myślę, że zaraz skończymy. Tylko niech postawi lampę, żeby stała się światłość. To w ogóle usuniemy. Może na dachach jeszcze poustawiamy takie coś. Sorry. Naprawdę. Keep lamppost, unlit, lit, unlit, lit. Dobra. Niech będzie. Remove campfire. Troszkę słabo to świeci w sumie. Myślę, że to będzie świecić trochę lepiej. Ale lepsze to niż nic. Dobra, ty wracasz na farmera. I tak, co ja chciałem powiedzieć. Tutaj jest zrobione. Sprawdźmy jeszcze. Tu nie. Ale to się zrobi. Może jeszcze tak przed zakończeniem zrobimy takie coś. Taka kontrola jakości jakby. W sensie po prostu tutaj zaznaczymy, ile możemy. A więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Być może z Timber and Stone, być może z Evil Islands, a może i z Wiedźmina. Do zobaczenia.